Ej, słuchajcie, dzisiaj jest najlepszy dzionek ever. A dlaczego? Bo dziś jest dzionek robaczków. A wszystko zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, kiedy to słynna legenda mangi Tezuka Osamu stworzył, można powiedzieć, taki dzień robaczków.
Teraz mamy Rokugatsu. Roku można też czytać jako m. Dzisiaj jest czwarty. I można to czytać również jako si. Czyli mamy mu i si. Musi, czyli owad.
No właśnie, ten dzień został dopiero zarejestrowany w roku dwa tysiące osiemnastym przez anatoma Yoro Takeshiego. I wiecie, co on jeszcze zrobił? I tam, w Kenchoji, wybudował specjalny kopiec dla, e, właśnie robaczków. No właśnie, ale co się robi w takim niezwykłym dniu? Jest to dzień, gdzie się celebruje, e, owadki, robaczki i cieszy się nimi, idzie się w naturę i się je ogląda. Więc to jest bardzo piękny dzień i ja jestem taka szczęśliwa, że on istnieje. Bo ja lubię robaczki, a ty?